Na tapecie druga liga. Przed nami zostały już tylko 4 zespoły tutaj na kanale do podsumowania. No i wszystkie 4 niestety dla nich zajmują miejsca w strefie spadkowej. Pierwszy z nich to 15. zespół po rundzie jesiennej drugiej ligi sezonu 2021-2022, PogońGrodziskMazowiecki. Zespół spod Warszawy i moja opinia i statystyki. GrodziskMazowiecki, około 30-tysięczne miasto powiatowe pod Warszawą, niedaleko położone też od Pruszkowa. Pewnie będą fajne derby w rundzie wiosennej Znicz kontra Pogoń albo Pogoń kontra Znicz. Trenerem zespołu Pogoni GrodziskMazowiecki jest KrzysztofChrobak. Oficjalnie od 1 stycznia 2020 roku, grubo ponad 2 lata pracuje w zespole Pogoni GrodziskMazowiecki. Warto powiedzieć troszeczkę o Krzysztofie Chrobaku. No, człowiek związany z Warszawą, prowadził grupy młodzieżowe w Hutniku Warszawa, w Polonii Warszawa, warszawskiej Polonii bardzo dużo czasu i lat spędził. Był także trenerem Polonii Warszawa, był w Zniczu Pruszków wiele, wiele lat temu, w 2005 roku był też w Amice Wronki, był asystentem trenera w Zagłębiu Lubin, kiedy to Zagłębie zdobywało Mistrzostwo Polski, choć on tego mistrzostwa nie dotknął, bo później przeniósł się do Łęcznej w sezonie 2-6-2-8, właśnie był w Górniku Łęczna, później Znicz, Legionovia, asystent w Widzewie Łódź, tymczasowy trener w Lechu Poznań, koordynator młodzieży w Lechu Poznań, kiedy Lech zdobywał w 2015 roku Mistrzostwo Polski. Przez rok prowadził PogońGrodziskMazowiecki, przez 2 lata Polonię Warszawa i znowu wrócił do Pogoni GrodziskMazowiecki. 57 rok urodzenia Krzysztofa Chrobaka. Naprawdę myślę, że trener bardzo niedoceniony, pracujący wiele lat z młodzieżą, taki troszeczkę strażak, tutaj asystent, tutaj tymczasowy trener, no i ciężka praca, która dała historyczny awans dla Pogoni GrodziskMazowiecki na szczebel centralny, no bo to jest pierwszy sezon, kiedy PogońGrodziskMazowiecki, klub piłkarski PogońGrodziskMazowiecki znajduje się na szczeblu centralnym w drugiej lidze. Ten sezon 18 punktów, 20 do 30, do 31 straconych goli, 4 zwycięstwa, 6 remisów, 10 porażek. Tak wygląda sytuacja. Oczywiście mówimy o rundzie jesiennej 2021 roku. 18 punktów, kilkupunktowa strata do miejsca bezpiecznego. Będzie bardzo ciężka batalia, moim zdaniem ciężka batalia o utrzymanie się Beniaminka drugiej ligi w drugiej lidze. Zwycięstwa tylko 1/5, 20%, połowa to porażki, 50% i niemal 1/3 to remisy, 30% Pogoni GrodziskMazowiecki.
Moje wyróżnienia: JeanFrancoSarmiento już dzisiaj ma 8 goli, bo w tym pierwszym meczu rundy wiosennej strzelił gola w przegranym meczu 2-4 Pogoni GrodziskMazowiecki, ale w rundzie jesiennej świetne statystyki, 15 meczów, 7 goli i 3 asysty JeanFrancoSarmiento. No, warto powiedzieć, to jest Kolumbijczyk, który 7 lutego skończył 25 lat, środkowy napastnik. W tym sezonie już 16 meczów, 8 goli i 3 asysty. No myślę, że to jest chłopak do wyciągnięcia już po tym sezonie, jeżeli odpukać PogońGrodziskMazowiecki by spadła, no to jest chłopak do wyciągnięcia przez drugoligowców, a może i przez pierwszo. 25 lat to jest naprawdę idealny wiek. Widać, że chłopak ma smykałkę do strzelania goli, do znajdowania się w sytuacjach bramkowych, no i w tej słabszej Pogoni daje radę. Drugim zawodnikiem jest Polak WojciechKalinowski. W tym sezonie 20 meczów w tej rundzie jesiennej, 20 meczów, 4 gole, 4 gole i 1 asysta. WojciechKalinowski we wrześniu skończył 28 lat, wychowanek Akademii Piłkarskiej Warszawskiej Legii, była Agrykola Warszawa, KS Łomianki, Górnik Łęczna, znowu Legionovia, KS Łomianki i z Sokoła Ostróda przeniósł się w lipcu 2021 roku, przeniósł się z Sokoła Ostróda drugoligowego do Beniaminka drugiej ligi Pogoni GrodziskMazowiecki. No chłopak z Nowego Dworu Mazowieckiego, tak więc niedaleko, nieopodal Warszawy, nieopodal Grodziska Mazowieckiego, mogący grać nawet na lewej obronie, środkowy pomocnik, może grać na lewej stronie pomocy. Ciekawy zawodnik, 28 lat. Kolejnym zawodnikiem jest Daniel Choroś, 17 meczów i 1 asysta w rundzie jesiennej. To już jest młodszy chłopak, 25 lipca skończył 24 lata, ogromny, <laughs> ogromny, chciałem powiedzieć, bardzo wysoki, 192 cm wzrostu, typowy środkowy obrońca, już dwie żółte kartki, już w tym sezonie wykręcił ten jeden mecz w rundzie wiosennej, 18 meczów i 1 asysta. Środkowy obrońca, mogący grać jako taki troszeczkę bardziej wysunięty, defensywny pomocnik, Daniel Choroś. I tak tutaj wyglądają moje wyróżnienia, jeżeli chodzi o zawodników Pogoni GrodziskMazowiecki. Koniunktura w ostatnich latach, zobaczcie, w sezonie 18-19 piąty szczebel. PogońGrodziskMazowiecki wygrywa czwartą ligę i awansuje do piłkarskiej trzeciej ligi. W sezonie 19-20 tylko 13. miejsce, ale już w poprzednim sezonie wygrywają swoją grupę trzecią, chyba bodaj grupę pierwszą trzeciej ligi. PogońGrodziskMazowiecki wygrywa i awansuje w historycznym sezonie, awansuje do piłkarskiej drugiej ligi. 15. miejsce po rundzie jesiennej, tak wygląda wynik po rundzie jesiennej Pogoni GrodziskMazowiecki. Jeżeli chodzi o innych zawodników, kogo można przytoczyć, na pewno bramkarza Artura Halucha, człowiek z Mazowieckiego, z Warszawy, 21 meczów w tym sezonie, 35 straconych goli, 3 tylko na 0. Artur Haluch, wychowanek warszawskiej Legii, był w Chojniczance, w Ursusie Warszawa, w Radomiaku.
i w Elanie Toruń. Z Elany Toruń trafił właśnie do zespołu Pogoni GrodziskMazowiecki. Warto powiedzieć o Michale Zimerze. Chłopak z Gniezna, 8 marca za chwilę skończy 22 lata, 17 meczów w tym sezonie, jedna asysta, lewy obrońca grający na prawej stronie też przyszedł, tak jak WojciechKalinowski z Sokoła Ostróda. Ale jeszcze warto bardziej wspomnieć o Jakubie Kołaczku. To jest chłopak, który jest wychowankiem Pogoni GrodziskMazowiecki i praktycznie nieprzerwalnie gra w tej Pogoni. Za chwilę, 12 marca skończy 32 lata. W tym sezonie 20 meczów, 2 gole i 2 asysty. Defensywny pomocnik, mogący grać jako typową szóstkę, także środkowy pomocnik, naprawdę człowiek związany z Pogonią GrodziskMazowiecki. No i kapitan tego zespołu w rundzie jesiennej, też warto o tym mówić, że tacy zawodnicy z regionu, z tożsamością właśnie tego klubu, tożsamością klubu Pogoni, 31 lat skończy, tak jak mówiłem, 12 marca. Warto takich ludzi doceniać, bo z tą Pogonią wiele widział, wiele awansował, pewnie wiele smutków przeżył, ale też radości i to jest bardzo fajne. Mateusz Lisowski to też jest chłopak no, urodzony w Wielkopolsce, przepraszam, w województwie lubuskim, w Żarach, klub piłkarski Promień. 8 lutego skończył 21 lat. Wychowanek Akademii Piłkarskiej Warszawska Legia, był w Zielonej Górze, jeszcze wtedy chyba w Falubazie albo w Lechii, Pogoni GrodziskMazowiecki, później Warszawskiej Legii i z rezerw Warszawskiej Legii w sierpniu trafił właśnie do Pogoni GrodziskMazowiecki. Lewy napastnik w tym sezonie, 17 meczów, 3 gole i 3 asysty. Fajne, fajne statystyki, warto o nich mówić. MichałWrzesiński w czerwcu skończy 32 lata, chłopak z Łodzi. Też statystyki fajne, tak jak Lisowski wspomniany, 20 meczów, 3 asysty i 3 gole. No, wiele klubów, wychowanek łódzkiego klubu sportowego, był w Concordii Piotrków Trybunalski, GLKS Nadarzyn, Sokół Aleksandrów Łódzki, Lech Rypin, Ostrovia Ostrów Wielkopolski, Pelikan Łowicz, Pogoń Siedlce i z Unii Skierniewice, z trzecioligowej Unii Skierniewice przeniósł się do Pogoni GrodziskMazowiecki. Bardzo doświadczony prawy pomocnik, 176 cm wzrostu. No i to jest kolejny bardzo doświadczony zawodnik, tak jak Jakub Kołaczek między innymi. I warto o tych chłopakach mówić, którzy nie zaznali gdzieś wyższego szczebla, mimo że wychowywał się w ŁKS-ie Łódź, nie zagrali nigdy gdzieś tam na poziomie piłkarskiej ekstraklasy. Jeżeli chodzi o ogólne moje podsumowanie Beniaminka z Grodziska Mazowieckiego, będzie bardzo ciężka batalia o utrzymanie się w drugiej lidze. To miejsce pierwsze spadkowe i kilkupunktowa strata do tego, żeby wyjść z tej strefy spadkowej. No i ta pierwsza porażka już w pierwszym meczu rundy wiosennej 2-4 pokazuje, że PogońGrodziskMazowiecki czeka ciężki bój o to, żeby utrzymać w Grodzisku Mazowieckim drugą ligę na drugi sezon z rzędu w piłkarskiej właśnie drugiej lidze. No i to był zespół Pogoni GrodziskMazowiecki w cyklu Na tapecie druga liga, 15 zespół. Przed nami ostatnie 3 zespoły i GKS Bełchatów też, który nie przystąpił do rozgrywek drugiej ligi w rundzie wiosennej. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję, że jesteście. Pa, cześć.